W imieniu organizatorów, czyli Piłkarskiego Klubu Sportowego Racot, witam serdecznie na letnim turnieju Podkowa Racotu. Witam serdecznie naszych gości, prezesa Okręgowego Związku Piłki Nożnej w Lesznie, pana Tadeusza Dubisza oraz gospodarza tych obiektów, przewodniczącego Rady Gminy Kościan, pana Jana Szczepaniaka. W tym roku po raz pierwszy organizujemy taki turniej w dwóch turach jakby. Pierwsza zaczyna się właśnie dzisiaj dla roczników dwa tysiące dwa, dwa tysiące cztery i dwa tysiące sześć, a od przyszłego piątku do wtorku rozpoczną swoje zmagania roczniki dwa tysiące pięć, dwa tysiące siedem i dwa tysiące osiem. W dzisiejszym turnieju w roczniku dwa tysiące sześć wystąpią następujące zespoły. Rada Rawicz. Podnosimy rękę do góry, Rada Rawicz. Akademia Kreatywnego Futbolu Poznań. Dziewczyny z K cztery Respekt Krobia. Grom Dopiewo. P K S Racot oraz drużyny złożone z zawodników z okręgu leszczyńskiego, które nazywane są kadrą O Z P N Leszno. Kadra pierwsza, kadra druga i kadra trzecia. Specjalnie na potrzeby tego turnieju zawodnicy zostali powołani, tutaj rekomendowani przez trenerów klubowych zespołów, które nie występują w tym turnieju i będziemy im się tutaj przyglądać bacznie, a później na koniec sierpnia powołamy już prawdziwą kadrę ze wszystkich zawodników, którzy się tutaj najlepiej też wykazują. W roczniku dwa tysiące cztery wystąpią następujące zespoły. G K S Krzemieniewo. Tutaj ci w czerwonych koszulkach. Rabia Rawicz. Football Akademii Leszno. P K S Racot. I kadra pierwsza O Z P N Leszno. I kadra druga O Z P N Leszno. Natomiast w roczniku dwa tysiące dwa wśród trampkarzy, którzy zagrają na boisku tutaj za trybuną, wystąpią zespoły Juna Trans Stare Oborzyska, G K S Włoszakowice, Szok Bojanowo, Kania Gostyń i gospodarze P K S Racot. Może właśnie od tej najstarszej kategorii krótko o regulaminie na otwarciu. Trenerzy byli już na odprawie, usłyszeli już wszystkie wskazówki. Wszystkie informacje też regulaminowe i wyniki będą dostępne na bieżąco tam w tej spikerce takiej przeszklonej. Tam jest taka duża tablica i tam wszyscy rodzice, zawodnicy, nie przeszkadzając oczywiście tutaj na płycie głównej, mogą tam chodzić, zobaczyć sobie wszystkie wyniki. Zaraz jak tylko zakończą się spotkania, będą tam wpisywane. Najstarsza kategoria trampkarze gra każdy z każdym, ponieważ są tylko dwa dni rozgrywek, także dzisiaj gracie każdy z każdym, a jutro są mecze rewanżowe. Żeby zagrać więcej, zrobiliśmy taką właśnie tutaj rozpiskę, że po dwadzieścia pięć minut, raz dwadzieścia pięć minut z losowaniem stron boiska rozgrywacie swój mecz już na dużych boiskach, co na pewno jest też nowością dla rocznika, szczególnie dwa tysiące trzy, który po raz pierwszy przechodzi z boiska od młodzika właśnie do trampkarza i będzie grał na dużym boisku. Tam są już oczywiście spalone, normalnie duża piłka, także futbol prawie dorosły. Po jedenastu zawodników w polu, rzuty wolne w zależności od tego, jak sędziowie wskażą, czy to będzie rzut wolny pośredni, czy bezpośredni. Są pola karne już duże, czyli rzut karny obowiązuje normalnie z jedenastu metrów. Zmiany są lotne, czyli na tutaj przy przerwie w grze trener zgłasza sędziemu i dokonuje ewentualnej zmiany w zespole. Tak wygląda ogólnie regulamin dla rocznika dwa tysiące dwa. Nad całością będą panowali sędziowie, w sprawach spornych także tutaj organizatorzy. Miejmy nadzieję, że wszystko odbędzie się w towarzyskiej atmosferze. W roczniku dwa tysiące cztery, który zagra tutaj na tym boisku, przepisy są inne niż w waszej kategorii młodzieżowej. Powinniście grać w młodziku na większym boisku, ale z tego powodu, że było trochę problemów kadrowych ze względu na wakacje w różnych zespołach, postanowiliśmy zmienić regulamin i gramy na boisku takim wielkości orlika, sześciu zawodników w polu plus bramkarz. Bramkarze mają wyznaczone pole karne osiem na dziewięć metrów. Rzut karny jest z dziewięciu metrów, czyli z linii pola karnego. Piłkę wprowadzamy z autu poprzez podanie, tak? Podajemy, kładziemy ją na dole i podajemy ją do kolegi z zespołu. Pozostałe przepisy są bardzo jasne i czytelne. Myślę, rzuty wolne są bezpośrednie. Nad wszystkim również panuje sędzia bądź organizatorzy w sprawach spornych. Zmiany również są oczywiście lotne. I w najmłodszej kategorii wiekowej w tym turnieju w roczniku dwa tysiące sześć, który gra na tym boisku tutaj, Oprócz tego, co mówiłem tutaj dla kategorii dwa tysiące cztery, inny jest tylko aut. Z autu zawodnicy wprowadzają piłkę poprzez dribbling, tak? Kładziemy sobie na ziemi i wprowadzamy piłkę poprzez dribbling. Można strzelić oczywiście później bramkę, jeżeli nastąpi taka sytuacja korzystna dla tego zawodnika, który wprowadzał. Odległość zawodnika wprowadzającego od tego, który broni, to jest trzy metry i nad tym sędziowie też tutaj będą przestrzegali. Bramkarz wprowadza piłkę dowolnie w obrębie całego boiska. Nie? Także tutaj nie ma, nie ma tutaj żadnego takiego regulaminowego. Wszystkie regulaminy, tak jak mówię, są wywieszone. Miejmy nadzieję, tutaj będzie jak najmniej y, sytuacji spornych. Nagrody, bo to też jest ważne oczywiście dla zespołów. Są puchary, widzicie, dosyć okazałe, które wystawiliśmy tutaj. Dwa już zdążyły się zbić, bo wiatr je przewrócił, tam były na trybunie, będziemy musieli zamówić. Są także medale. Dla najlepszych zespołów są także vouchery na sprzęt sportowy ze Ziny. Za pierwsze miejsce voucher na kwotę pięćset złotych, za drugie trzysta, za trzecie dwieście. Takie są tutaj w tych kategoriach młodszych, także te vouchery tutaj później będą też przy oficjalnym rozdaniu nagród wręczane. Cóż, jeżeli nie ma żadnych pytań, myślę, że chyba oficjalnie możemy rozpocząć, chyba że pan prezes albo pan przewodniczący jeszcze dwa słowa na rozpoczęcie, to...
Jeszcze raz witam wszystkich, nie chcę zanudzać. Życzę wam wspaniałej zabawy i pamiętajcie, nie ma przegranych. Dzisiaj wszyscy wygrywają, a to, kto będzie pierwszy czy drugi, to chyba nie będzie miało większego znaczenia. Jeszcze raz życzę wspaniałej, wspaniałej zabawy.
I przewodniczący Rady Gminy, pan Jan Szczepaniak.
Zebraliśmy się tu przede wszystkim, żeby w piłkę pograć, a nie przemawiać, ale chciałbym serdecznie powitać w imieniu władz samorządowych wszystkich zawodników, trenerów, opiekunów, rodziców, kibiców i serdecznie pogratulować również organizatorom tak dobrego pomysłu. A zawodnikom i tym młodszym, i tym starszym, nieco starszym chciałbym życzyć no, dobrego występu dzisiaj, ale przede wszystkim miłego spędzenia czasu w Racocie. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję serdecznie zaproszonym gościom. Powiem jeszcze tylko tak statystycznie, że w czasie tych dwóch turnusów wystąpi czterdzieści osiem zespołów z całej Wielkopolski, a także spoza Wielkopolski, bo w drugim turnieju mamy zespoły z Lubuskiego nawet. Ponad pięciuset zawodników będzie w Racocie przez te dwa turnusy grało w piłę. Zaczynamy za chwilę. Rocznik dwa tysiące cztery, Rawia Rawicz, G K S Krzemieniewo na tym tutaj boisku. Rocznik dwa tysiące dwa, Junatrans Stare Oborzyska, Szok Bojanowo na boku.
I dwa tysiące sześć Rawia Rawicz, kadra O Z P N, druga na tym boisku. Te zespoły mogą się rozgrzewać. Ja mam tylko prośbę do rodziców, których oczywiście też serdecznie witam, i dziadków, i wszystkich znajomych, żeby przemieszczali się po trybunach bądź po tych pasach przeznaczonych do przechodzenia, a jak najmniej przebywali tutaj na boiskach, żeby nie przeszkadzać zawodnikom. Tylko oni słuchają trenerów, a rodzice starają się zatrzymać swoje emocje na uwięzi. Serdecznie witam i oficjalne otwarcie uważam za otwarte.